Siemaneczko, widzowie, jak wiecie, staram się na Twitchu organizować jakieś fajne akcje zarówno dla widzów, jak i dla streamerów i ponownie robimy coś naprawdę super. Jak ostatnio zrobiliśmy challenge speedrunowy, to na pewno kojarzycie nasz format Twitch Rivalsowy, gdzie walczyliśmy z drużynami z całego świata o potężne nagrody w Bingo Challenge. Postanowiłem zorganizować polską edycję i mamy naprawdę fenomenalny skład, gdzie między innymi udział bierze drużyna Tobiasza, drużyna Nexy, czy drużyna moja i wiele innych streamerów, które chciałbym wam przedstawić, i to wszystko odbędzie się dzisiaj na Twitch TV/Mandzio o godzinie 20. Sam stream się zacznie o godzinie 17, ale o godzinie 20 odbędzie się sam challenge i specjalnie nagrywam ten materiał po to, żeby was zaprosić, bo dzisiaj naprawdę na Twitchu się szykuje prime content, który się pojawi oczywiście na kanale, ale wiecie, co innego jest to przeżyć na żywo, kibicować i generalnie śledzić te zawody. Walczymy o, kurde, ponad 160-180 gift subów dla widzów. Zatem jeżeli będziecie podczas streama, macie szansę na wygranie nagrody, ponieważ no kurde, duża jest pula nagród, jest naprawdę duża pula nagród. Każdy z nas wszedł ze wpisowym minimum 15 euro. Kto chciał, ten dał więcej. Ja też jako główny organizator daję od siebie więcej, bo wchodzę tutaj z chyba łącznie z 40 czy 50 euro do całej puli, ale przedstawię wam drużyny, jakie biorą udział, moi drodzy, bo tak, mamy drużynę pierwszą, gdzie jestem ja, Diabeł, Zacha oraz Patka. Drużyna druga, gdzie mamy Nexę, Mitrixa, Kukiego, WGZ-a. Drużyna trzecia, gdzie mamy Automata, czyli obecnego mistrza Polski w speedrunach i on ma Karigodę, Nawcie i Kuca, żeby wyrównać troszeczkę siły tego składu. Mamy Neurachta, Lewego, Majka, Patmaza. Później mamy drużynę Bladiego. Bladi jest z Abim, oczywiście z Lisem i z Inwiaczkiem. Mamy drużynę Kuby, który jest z Puzonikiem, Mendim i Blackim. Mamy drużynę Eizo, zatem mamy nawet tutaj wpływ od Pompa Teamu z cyferkowym Ortisem Waflem. Mamy drużynę Tobiasza, gdzie Tobiasz jest sam z Bushem. Mamy drużynę Kubira, gdzie Kubir jest z Mikolsem i Napierakiem. I mamy drużynę Yoshiego, który jest z Szymkiem i z Zebem i z Hofikiem, czyli kolejnym speedrunnerem. Zatem jak widzicie, drużynę mamy naprawdę dzisiaj, drużynę gwiazd, jeżeli chodzi o dzisiejsze bingo, i zapraszam wszystkich, żebyście wpadli. Nie musicie na godzinę 17 na Twitch TV/Mandzio, ale na godzinę 20 byłoby mi mega miło. Do zobaczenia.